Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: dlaczego on nie chce ze mną się spotkać? Kartę przełożyłam i wylosuję tradycyjnie trzy karty. Sedno, trójkę monet. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka buław. Sedno, trójka monet. To jest spotkanie. Tutaj nie ma romantyzmu. Nie ma zbyt dużo namiętności czy wyzwań. Tutaj jest uczucie, które objawia się w czynach. Mało pięknych słów, ale za to są czyny. Ciekawe, jakie to są czyny. To jest znajomość, która rozwija się powoli. Czas działa na Waszą korzyść. Na sprawę trzeba spojrzeć realnie i mieć cierpliwość. Ale zadaj sobie pytanie, czy chcesz być cierpliwa i czekać na jego ruch. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet. Dwójka monet pokazuje związek powierzchowny oraz niestały. To jest rodzaj gry miłosnej. Należy wiedzieć, że partner nie zdecyduje się na związek stały. Nie zrezygnuje ze swojej wolności. Wynik? Odpowiedź? Rada? Szóstka buław. Tutaj sukces jest, ale sprawa się ciągnie, moja pani. On wcześniej czy później dojedzie do ciebie. Ale on może być takim wolnym duchem. Na twoje pytanie, dlaczego to tak długo trwało, to on może powiedzieć, że jest zima i gazu nie ma. Jestem wolny jak konik polny. Taka jest odpowiedź. Lekka i przyjemna, jak ta znajomość w przyszłości. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Dbaj o siebie.